Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem hajtv i dzisiaj na konsolach wyszedł nowy pakiet. Pakiet IRIS startowy za dwadzieścia złotych. Jeżeli chciałbyś zgarnąć taki pakiecik dla siebie na własność, to zostaw łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek, napisz w komentarzu skin IRIS będzie mój. Mam do rozdania aż dwa takie pakiety, będziemy rozdawali też na live'ie, także musicie po prostu śledzić mój kanał, dlatego klikajcie w dzwoneczki. No i dzisiaj zagramy one versus one z widzem o jeden taki pakiecik startowy. Jak wygra, dostanie, jak przegra, to nie dostanie. Jeżeli tak samo chciałbyś ze mną zagrać, to napisz w komentarzu hajtv, wyzywam cię na one versus one o skina IRIS. Będę przypinał każdemu komentarzowi serducho. E, no i co, no i co, no, no, no i tyle. Lecimy z odcinkiem, nie ma co przedłużać. Otwieram poczekalnię i śmigamy. Dobra, to let's go. Otwieramy poczekalnię. Eee, public. No, w sumie jest wtorek. Wszyscy są w szkole. Więc może być ciężko. Ale tutaj chłopaki coś pykają. Może ktoś wbije do mojej poczekalni. No, jest publiczna. Jest publiczna, może jakiś ochotnik, może jakiś wagarowicz wejdzie do mojego lobby. No, ale zobaczymy. Ty, nikt nie wchodzi. Nikt nie wchodzi. Jest! Kseciak! Siema!
Dzień dobry, siema.
Siema, Kseciak, co tam u ciebie?
A no dobrze, miło.
Wyśmiewasz mnie?
Nie, nie, nie.
Okej, bo, bo tak się dziwnie poczułem, że tutaj wyśmiałeś mnie.
Nie, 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 wyśmiewam.
A lubisz mnie, Kseciak?
Fajny jesteś youtuber. Pewnie, że lubię.
W skali od...
Ostatnio kupiłem nawet u ciebie sponsora.
A, a, a w sk- dziękuję bardzo, a w skali od jednego do dziesięciu?
jedenaście.
O, to dziękuję. A zagramy one versus one?
Możemy.
Dobra. A jesteś tryhardem, czy nie?
W sensie, no jestem tryhardem, ale teraz jakoś nierozgrzany jestem, bo...
No, ja też dopiero co wstałem.
Ja miałem dzisiaj iść do szkoły, ale tylko dwie lekcje miałem, więc nie szedłem.
Nie, to, to fajna szkoła, dwie lekcje.
Bo miałem mieć pięć, ale zastępców dużo było.
Jeszcze pewnie na dwunastą miałeś do szkoły i dwie lekcje.
Na jakie bronie gramy?
E, na jakie bronie gramy? No weźmy sobie na przykład złoty shotgun e, i niebieską M E.
Mhm.
Bez jakiś potek, bez niczego.
Okej.
To mówisz, że ten, że widziałeś dzisiaj jakiegoś tego skina IRIS już na arenie, to?
Tak, tak, tak.
A podoba ci się?
No ładny jest, tylko bardziej mi się podoba ten z kapturem.
No, a będziesz, a będziesz kupował takiego, tego, tak, taki pakiet startowy IRIS?
Okej. No na razie nie mam pieniędzy, ale jak będę miał, to kupię.
A ten, a chcecie, jak, a na przykład ja bym ci powiedział, że zagramy one versus one o, ski, o pakiet startowy IRIS, to byś się cieszył, czy nie?
Tak, bardzo.
To, to może zagramy, co?
Tak.
Dobra.
No ale jak ja wygram, to ci nie dam.
No tak, rozumiem.
Dobra, ee, to Kseciak, powiedz mi chociaż tylko, od którego sezonu grasz w Fortnite'a i czy masz jakieś osiągnięcia.
Od, od końca drugiego, no osiągnięć to w sumie nie mam.
Dobra, no to może uda mi się wygrać. Ja jestem ready, gramy do pięciu, e, jedna rampa do przodu. Panie, zrzuciłeś mnie.
E, to od nowa?
Nie, graj, graj, graj. Kseciak powiedział, że troszkę tryhardem, więc tutaj może być ciężko.
To trochę stresik jest.
A, nie stresuj się niczym. Moja pompa sama strzeliła. Oj. O, tam bialutko! O, daszkowanie. jeden zero dla mnie, Kseciak, przyjacielu.
O. A do ilu gramy?
Do pięciu, do pięciu wygranych rund. Ta mapka jest super, bo klikasz przycisk i ci się automatycznie rozwala. Ja jestem ready.
Tak.
Proszę, proszę tutaj się nie spinać, panie. O, i da, daszek poleciał elegancko. Stracone H G, ale nie, tutaj w sumie przejęte. E, mam jakieś, kurde, trzcinki, no bez kitu. Uuu, panie! Panie! Ej, to jest dziwne. Byłem na twojej głowie, skoczyłem ci na głowę, ja jestem ready. Skoczyłem ci na głowę i dałem ci headshota za osiemdziesiąt osiem. Oj, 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 oj. Ale oddany ten szocik. Nie no, kurde, Bolek. Kseciak!
Proszę.
No nieładnie. Czuję się dominowany.
W sensie ja bym bardzo, ja bym bardzo chciał wygrać, więc no, po co się
No wiem, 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 wiem. Czekaj, czekaj, bo ja się jeszcze nie gotowy.
A czy
Dobra. Ja ready. dwa jeden dla ciebie. Do pięciu wygranych rund gramy.
też?
Ja dopiero co wstałem, mam rękę taką, kurde. Nie ten aim.
Ja właśnie na obiedzie dopiero byłem.
Na obiadku?
O, spadłem, to co wtedy?
Ta, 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 od nowa, od nowa, znaczy na tych samych H P, na tym, na tym wszystkim, tylko że od samego dołu.
To, to.
Ja ready.
Ja też.
Gra, nie wiem, uparłem się na to one versus one, a nie potrafię tego grać. Ale przynajmniej jakichś głupich błędów nie robię. Znaczy, no dobra, robię.
Aha, jak ja pompy nie miałem przeładowane. Dobra, muszę cię zaprosić do mojego boksa. No niestety, no. Ale odwaliłem.
Ale bym chciał bardzo wygrać.
Dobra, dobra, już masz. No jesteś bardzo blisko, stary, wygranej. W ogóle, no, żeby, żebyś wygrał.
Ja się teraz zblokowałem.
Jesteś bardzo blisko, stary.
Spadłem.
Na sam dół?
Przepraszam, że tak cały czas spadam, ale...
Dobrze, dobrze, no. Jest okej. Jakby było, jakby było coś źle, to bym mówił. Także niczym się nie przejmuj. Ja jestem tylko zdenerwowany na to, że nie potrafię. No właśnie. Panie Krze- Kseciak.
Już blisko wygranej.
No blisko wygranej, blisko, ale ja ten nie, nie oddam ci wygranej. Muszę, muszę się skupić.
Właśnie też bym tak nie oddał łatwo.
Dobra, stracę trochę H P. Ale zoverbuilduję cię.
Przepraszam, że nie mówię, ale jak, jak gram, to nie za bardzo potrafię się skupić na mówieniu.
No dobrze, dobrze, spoko. Niczym się nie stresuj. Najważniejsze to, żebyś nie... Ja nie miałem przyładowanej M... Znaczy shotguna. Nie, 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 nie!
Jest!
Kurde, Bolek! Aaaa! No nie, dostałem pięć jeden baty. Eee. Dobra, czyli Kseciak wygrałeś. E,
Jej!
pakiet startowy. A, o nie, znowu mnie wyśmiałeś!
Kseciak! Piąteczka. Dawaj, dawaj, zagramy jeszcze raz, ale tak for fun.
Okej. Okej. A do ilu?
No, do, do jednego, do jednego, po prostu, że żeby teraz ten. Eee, no tak już, tak już po, poza konkursem.
Okej. Tak, okej.
No to można powiedzieć, że pan Kseciak e, wygrał jako pierwszy u mnie pakiet startowy Iris. E, no Kseciaku, ale ja ci go wyślę dopiero e, dzisiaj, ale po dwudziestej pierwszej.
Dobrze.
E, Paysafe karta ci wyślę na, na dwie dyszki.
No spokojnie. Na Discordzie?
Bo no...
To podać Discorda, czy...
No napisz do mnie kropkę na Discordzie.
Okej. To jak dokończymy to for fun one v one, to napiszę.
Dobra. Jak ty mi taki daszek wysoki dałeś? Ja się gubię w budowaniu. To jest moja, moja udręka. Jakbym, jakbym potrafił chociaż troszkę budować. No nie ma co przedłużać. Kseciak mnie porobił jak chciał. Za co mu bardzo dziękuję. Znaczy dziękuję mu, dziękuję mu, że mnie porobił.
Ja dziękuję.
No,
Ja dziękuję za to, że mogłem wziąć udział.
no także, także tutaj po dwudziestej pierwszej Marzenka będzie miała live'a po dwudziestej pierwszej, także wbijajcie na kanał Mari, Maris, Maris e, na YouTubie.
Już piszę.
Marzenka będzie robiła jakieś top modele, jakieś customy pod late, także byłoby fajnie, aby się wbili do Marzenki. No i zobaczycie Kseciaka z nowym starter packiem. No i tyle. Bardzo dziękuję każdemu za oglądanie. Pamiętajcie, jak chcecie ze mną zagrać one versus one o skina Iris, piszcie w komentarzu swoje niki i są dwa do rozdania na streamkach i na odcinku. Także pozdro, trzymajcie się, cześć!